Czy da się tanio i łatwo wygładzić puszące, farbowane na blond włosy? Da się. Ja używam ich produktów od lat, o czym świadczy zapas w mojej kosmetyczce tych małych, słodkich buteleczek. Można je dorwać na promocji za 4 zł. Są one bardzo wydajne. Mi wystarczają na naprawdę bardzo, bardzo długo. A co robi taka mała buteleczka? Oczywiście chroni nasze włosy przed wysoką temperaturą, przed działaniem słońca i zabezpiecza nasze końcóweczki. Olejki można stosować na mokre, wilgotne lub też suche włosy i można go reaplikować. Naprawdę zapach jest po prostu wspaniały. Najłatwiej go rozetrzeć w dłoni, troszeczkę rozgrzeć i rozprowadzić na długości włosów, szczególnie na końcówkach, tak żeby je odpowiednio zabezpieczyć.
A mowa tutaj